Perła Sulejowa to doskonałe miejsce do zamieszkania. Spokojna i cicha okolica w otoczeniu lasów sprzyja naturalnemu odpoczynkowi. Kameralny budynek posiada funkcjonalne układy mieszkań, monitorowane części wspólne, wygodne miejsca postojowe w podziemnej hali garażowej. Mieszkania wyposażone są w przestronne balkony ze szklanymi osłonami. Niedaleko budynku znajduje się szkoła z basenem i kompleksem sportowym. Okolice Perły Sulejowa są bogate w ścieżki pieszo-rowerowe, szlaki kajakowe na rzece Pilicy i sporty wodne nad Zalewem Sulejowskim. Perła Sulejowa to połączenie nowoczesnej architektury i energooszczędnego budownictwa, co gwarantuje mieszkańcom niskie miesięczne koszty utrzymania. Z uwagi na wysoką jakość wykonania budynku może być również świetną lokatą kapitału. Perła Sulejowa. Idealne miejsce dla Ciebie i Twojej rodziny.